Siemanko moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kacper, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Po dłuższej przerwie będzie to Draft Legend, jak napisał, napisał, napisała Tourist w komentarzu pod poprzednim draftem, dokładnie dwa tygodnie temu, kiedy to robiłem ostatni e, draft, ostatni film. Hmm, a może Draft Legend, czyli zrobisz tyle draftów, żeby były dwie legendy. Może być więcej, pozdrawiam. Dobra, postaramy się zrobić ten draft z taką pompą. Mam nadzieję, że uda mi się wydropić te dwie legendy. Jak będzie jedna, no to też fajnie, to też zrobimy ten draft. A gorzej jak nie będzie żadnej. Okej, odpalamy. Kupujemy sobie żeton za własne ciężko zarobione hajsy. cztery trzy trzy ofensywnie, cztery trzy trzy defensywnie. Hmm. Ja bym bardziej poszedł w ofensywnie. Dobra. Fajnie było tu jakieś pele dropnąć. Ogółem jakąkolwiek legendę. Ale mamy Garetha Bale'a. Ja sobie wezmę Bale'a, pójdę w Bale'a, bo Bale'em się mi w tej Fifie naprawdę się mi nim dobrze gra. Weźmiemy sobie napastnika. Niestety... O, Ronaldo! Dobra, bierzemy Ronaldo. Ronaldo na napastnika, to jest bardzo dobrze, tylko kurczę, boję się o te legendy. Kurczę, dobra, Kingsley Coman. Chciałem teraz tak szybko, króciutko ogłosić, jak już sobie oglądacie to moje wybieranie. No to chciałem wam szybciutko tak e, rzucić taką propozycję, co wy na to, żeby filmy pojawiały się e, trzy razy w tygodniu. Będzie to wtorek, e, wtorek, będzie to wtorek, czwartek i sobota. Jeżeli nie pojawi się we wtorek, na pewno film pojawi się w czwartek. Taki, taka moja myśl, żeby sobie to jakoś w miarę fajnie funkcjonowało, bo ostatnimi czasy to tak nie miałem czasu. Ani nawet myśleć, ani nawet... O, jest Wie, Vieira i bierzemy Patrice'a Vieirę. I jest już Patrice Vieira. Mamy pierwszą legendę. Jeszcze jedna, żeby była. Jeszcze jedna. To było naprawdę super. Hector Pellerin. Pellerin by się tu fajnie spisał. Chyba że Nathaniel Klein. Nie mam tutaj kogo zgrać z, z, z... A nie, wezmę Pelleryna. Na pewno wezmę Pellerynę. Hmm. Kurczę, lecą same dobre karty. Boję się, że potem nie może być, może nie być żadnej legendy. Muszę sobie mikrofonik przestawić troszeczkę. No tutaj w konia coś robi. Okej, jest tutaj, bo czy nawet z Vieirą będzie zgranie, bo to w sumie... Ale jest też Matip. Joel Matip, tylko... Czy Matip? Matip jest wysoki, ojej, ale on ma tempo. Dobra, bierzemy Matipa. Będzie zgranie, dobrze. No i kontynuując moją myśl, yy, chciałbym, żeby to się tak troszeczkę ustabilizowało. Jak pamię- pamiętajcie, że jak zawsze nie będzie we wtorek, albo nie będzie w czwartek, to będzie yy, w sobotę film. Te trzy dni będą się filmy pojawiać, przynajmniej będę się starał je robić tak, żeby to miało ręce i nogi. A też nie chcę robić na siłę filmów, nie chcę puszczać chłamu, bo to też źle się potem ogląda. Kolarow. Kolanow.
No, w sumie myślę nad tym Kolarowem, ale on jest strasznie wolny. O Jezu, dobra, Kolarow możesz zostać. Obrona angielska, atak hiszpańsko-niemiecki. Petr Czech. Kurczę, myślałem nad jakąś legendą, ale jest Manuel Neuer. Jasny gwint. Dobra, bierzemy Petra Czecha. Jeszcze Neuerem nie grałem w tej FIFA, chciałbym sobie nim zagrać. Ale Petr Czech da nam zgranie tutaj, na pewno. Do niemieckiej obrony niestety nie złożę. Jest Donnarumma. O, Donnarumma, też nim nie grałem, więc fajnie by było sobie nim zagrać. Może sobie gdzieś go tam wpuszczę na, w jakiś, jakoś w meczu. Jak już będę przegrywał ostro, to wtedy sobie puszczę Donnarumma, a tymczasem Insua ze Stuttgartu i... Nie, Stuttgart jest druga. A, myślałem, że to jest pierwsza liga niemiecka. Że miałbym zgranie. Ale już Vidal. Jagielka jest Gibbs. Gibbs czy Jagielka? No myślę, że Gibbsa. Gibbsa sobie tutaj wcisnę za kolar, Kolarowa. Już mam więcej zgrania, ok? Kurczę, jeszcze jedną legendę chciałbym. E, Aaron Ramsey. Aaron Ramsey będzie? Będzie tutaj. Nawet będzie miał z Bale'em zgranie, jakbym się uparł. I jest to, jest to zgrania, jak już widzicie. Ok, teraz szukamy drugiej legendy. Nie interesuje mnie nic innego jak druga legenda. Gorzej jak legendy nie będzie. Costa? Powiem wam, Diego Costą jeszcze nie grałem, ale Di Maria sobie wezmę. Nie musi być Pele, nie musi być Gullit. Może być, nie wiem. Może być Larsson. Byleby wypadła druga legenda. Jest Arjen Robben! Oj, ale ja chcę legendę! Ja chcę legendę! Kurczę, no chyba nie będzie tej drugiej legendy. Nolito. A Samoa, Nolito. Depay, o, nawet Depay się trafił. I ostatnie dwie szanse na legendę. Czy uda nam się trafić? Czy uda nam się dropnąć tę legendę? Ostatnia szansa. No trudno. Mamy jedną legendę, więc zrobię ten draft tak czy siak. Ponieważ fajne karty mi dropły i fajnie to mniej więcej wygląda. Zrobimy sobie, jeżeli teraz nic nie wypadnie, to edycję drugą w jakimś późniejszym czasie. No niestety oblałem, oblałem test wyzwania. Nie udało się mi stworzyć draftu z dwóch legend. No cóż, tak to bywa. Bierzemy sobie Fekira. Mamy sto procent zgrania. Jeszcze tam bym mógł gdzieś się pokusić o tego Robbena. Czemu nie? Zmniejszy mi troszkę tylko zgranie. Ale raczej tutaj składem nie będę już rotował.
Ponieważ tak wygląda dobrze. Naprawdę wygląda ten skład epicko. Szkoda, że nie ma tej drugiej legendy, no ale cóż, no. Tak to czasem jest. Jak to mówią, nie można mieć wszystkiego, tak? A więc, tak ten skład się prezentuje. Mamy jedną legendę, czyli udało się ten, ten mój plan minimum, żeby mieć jedną legendę, udało się go zrealizować. Mamy też Ronaldo na karcie napastnika, mamy też De Bruyne i mamy też Petra Czecha, a także piekielnie mocną ławkę rezerwowych. Ja mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę za ten powrót i za to, że ten film się pojawił i że próbuję coś z tego draftu wyłuskać. A nuż widelec się uda go wygrać z takim składem. Przepraszam Was za to, że nie udało mi się wydropić tej drugiej legendy. No ale cóż, czasem tak bywa, no. Jak się coś chce zrobić, to nie wychodzi. Podejmiemy wyzwanie jeszcze raz w niedługim czasie, bo nie wiem, może za dwa trzy tygodnie jakoś tak zrobimy wersję drugą. Tymczasem ja będę korzystał z Waszych pomysłów, więc piszcie w komentarzach pomysły, jakie macie na drafty. No i cóż, pędzimy z tym draftem. Okej, zaczynamy draft. Jaki tutaj rywal ma skład? Oj, oj, oj. Silna, silna liga hiszpańska, raczej hybryda ligi hiszpańskiej z ligą angielską. Bale, Gareth Bale, podanie do De Bruyne, De Bruyne! Wow. Matip, Matip do De Bruyne, De Bruyne. Traci piłkę jeszcze raz De Bruyne, De, Depay! Ależ bramka, Memphis Depay, co tu się odwaliło? Ależ piękny strzał Memphisa Depaya. Wow, palce lizać, taki długi rozbrat z Fifą, a ja strzelam takie bramki, no tak, ile w tym fuksu było, mógłby powiedzieć typowy gracz w FIFA. Wow! Cristiano, Cristiano, Cristiano! Ale chyba był spalony. Vieira, Patrick Vieira. Vieira! Uhu. Brawo. Vieira przejmuje piłkę. Cristiano, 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 no nie, no Cristiano, ty masz taką epicką tą kartę, czemu tego nie wykorzy-, nie wykańczasz, nie wykorzystujesz? Depay do Vieiry, Vieira, Depay, Depay, Depay i mamy dwa do zera. Memphis Depay, no nie powiedziałbym nigdy, że Depayem uda mi się strzelić tutaj dwie bramki. W ogóle miało go nie być w pierwszym składzie, a widzicie, dałem chłopakowi pograć, dostał szansę i jednak to się opłaciło. Vieira, Patrick Vieira, Cristiano, Cristiano, Cristiano Bolasifli, Cristiano, nie, kurde. Koniec pierwszej połowy, zobaczmy jak tam statystyki tego meczu. Ojej, deklasacja.
Bale. Piłka do Ronaldo, Cristiano. Cristiano teraz z drugiej strony, Cristiano, Bale'a, Bale. O Jezu, wow. Myślałem, że to Robben trafi. Depay. Dubaj. Cristiano! Nie no, Cristiano, no zabije. Zabije cię Cristiano. Vieira! Oh, cholera. Brawo, rozpoczyna Walker. Oj, Depay, Depay i jest karny. To na pewno musi być karny. Jest rzut karny. I czy... Czy, czy, czy Memphis Depay trafi karnego? Oto jest pytanie. Stone sfaulował. Memphis Depay. Depay. Czy będzie hat-trick? Depay czy brawo? Depay bierze rozbieg. Depay! Depay! Mamy hat-tricka! Memphis Depay! Tak jest! No nie powiedziałbym, że tak dobrze zagra. Fenomenalny mecz Memphisa Depaya. Brawo. Pogratulować. Trzeba pogratulować Depayowi. Tak jest. Cristiano. Cristiano. Cristiano Bolassi Flick, czy się uda? Nie, no brawo, teraz broni. Vieira. Vieira do Bale'a, Gareth Bale. A to nie, to Di Maria, przepraszam. Di Maria, Di Maria! Brawo. Krótkie rozegranie. Götze, niedokładna piłka, brawo piąstkuje. Czemu tutaj, ej, ja mam... Ja mam ustawiony defensywny i dlaczego Cristiano jedzie na jednego obrońcę? Co tu się od Janie Pawla? Kante, N'Golo Kante do Robbena, Robben, czy poda? Podał, Robben podał i mamy bramkę Sweaty. N'Golo Kante obijał nam bramkę. No i cóż. Koniec meczu, wygrywamy pierwszy mecz w drafcie. Ja jestem bardzo usatysfakcjonowany. Postawiłem sobie za cel, że wygram dwa mecze w tym drafcie minimum. No i cóż, udało się zrealizować jedną, e, jedną drugą planu na dziś. Woluju, ależ składzik. Na Suła Gryza chyba jeszcze nie grałem. Depay, Depay, czy zaskoczy nas tak jak w poprzednim meczu? Depay! Aj, aj, aj. Vieira, Ramsey, Aaron Ramsey! Siriżu. Deklasa. Cristiano. Bale, Gareth Bale rozpędza się prawą stroną boiska. Bale, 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 Gareth Bale, fail. Ależ się udało. jeden do zera, ależ piękna indywidualna akcja Garetha Faila. Aka drewno. Brawo, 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 brawo. Prawą nogą udało się. Jestem bardzo zadowolony.
Bernat do Marcelo, Marcelo, Felipe Luis, Suarez, Suarez, o Jezu, Czech łap, jen. Ramsey, Ramsey, czy będzie? Nie ma, jeszcze Bale! No nie, no fail! Koniec pierwszej połowy, no mogliśmy tu spokojnie wygrywać z dwa do jednego. Na szczęście jest i tak tylko jeden zero. Aj, deklasacja. Stanowcza. Piłka do De Bruyne'a, De Bruyne. To jest sam na sam, czy uda nam się? I to jest, to jest karny. To jest na pewno karny, to powinna być czerwona kartka dla Marcelo, ale se-, sędzia, nie rób jaj. To jest czerwona kartka, przecież wodził sam na sam. Ale jest Cristiano, wziął głęboki oddech. Cristiano czy Syriżu? Cristiano. Jeszcze jeden oddech. Cristiano Ronaldo, penalto, penalto i gol! Cristiano, Cristiano zdobywa bramkę i sy, tak jest, ja się z tego... Messi. Bernat, nie, to Suarez, Messi, Messi! Mamy honorową bramkę, no niestety. Tak. Źle, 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 on to sprost... Heh. Nie podejdziesz? Czemu nie podejdziesz? Co ty, ty czekasz, czekasz, czy ci oddam piłkę, czy co, że sobie bramkę strzelę? E, daj pan spokój. No rywal chyba, chyba się rozmyślił, już nie chciał doprowadzać do remisu. <laughs> Koniec meczu. A my popatrzmy na statystyki. Oj, oj. Kolejna deklasacja, a my jesteśmy w trzecim meczu, także plan zrealizowany, oby tak dalej. Ja jestem... Łohoho, woluj. Vieira. Podanie do Bale'a, Bale. Rozpędza się krótki zwód, Bale, Bale! Aj! Petr Czech wyrzuca piłkę, przejmuje... O, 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 awaria, Hazard, Hazard! O, ja pierdzielę! Ale fart, wow! Cristiano, Cristiano, czy to będzie bramka? Cristiano! No nie no! Szteka! Hazard! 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 O nie! No gdzież taką bramkę stracić? Fucking! No nie! Och. Di Maria. Musimy gonić wynik, ja chcę dojść tutaj do finału. Już jestem tak daleko. Cristiano! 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 Jest jeden do jednego. O, ależ się nam tutaj udało. Jest, jest, jest. Mam nadzieję, że szybciutko strzelimy jeszcze drugą bramkę. Uch.
Felipe Luis. Do Hazarda, Eden Hazard. Hazard! Niech to szlak! Fuck, no nie mogę. Di Maria. Co no, co ty? No nie, no serio, jest siedemdziesiąta minuta, on już zastawia piłkę. Ja pierdzielę. Co za typ. Bale, no i cały czas tak gra, cały czas fauluje, zostawia piłkę, no tak się nie da grać, ja pierdzielę. Z takim frajerem przegrać i tak frajersko. No nie mogę, no Bale, może teraz ty, jestem z rzutów wolnych tutaj strasznie słaby. To nie FIFA szesnaście, ale może Bale, on cały czas tak gra, on cały czas zostawia tę pieprzoną piłkę, nie da się po prostu nic ugrać. Oh my god. Bale, no, oż mało. Di Maria, jeszcze Ronaldo, nie i koniec meczu, niestety przegrałem w frajerski sposób. Nie grajcie z tym gościem, nie polecam wszystkim graczom, którzy grają na Xboxa i którzy, na Xboxie i którzy mnie oglądają, odpiszcie sobie teraz, e, po tym meczu zostawię wam, zostawię wam jego, e, tutaj nazwę i nie, nie grajcie z nim, to jest żenada, ja się nie dziwię, że on tutaj doszedł. Tak żenującego rywala jeszcze nie miałem, naprawdę to wygląda gorzej niż źle, jeżeli chodzi o tego rywala. Grał na takim samym poziomie co ja, a niestety wygrał ze mną, bo trafił mi bramkę i zastawiał cały czas piłkę. To jest po prostu żenada, ja nie wiem. Mam nadzieję, że dostanie taki wpierdziel w finale, że się mu odechce po prostu wszystkiego. O, ależ paczki, duża złota paczka premium i złota paczka premium, no szaleństwo. Otwieramy pierwszą. Harry Kane czy może Royce? Ach, Harry Kane, co się będziemy. Harry Kane na paczce i ło! Ależ siermiężne gówno. Brawo dla paczek. Duża paczka i... Szaleństwo, kto będzie w paczce? Ingo Martinez. Zawsze o nim marzyłem. On po prostu szaleństwo i fantazja, jeszcze dodatkowo rugani, ruchani. Moi drodzy, to by było na tyle. Niestety z tych paczek mam nadzieję, że wyjdzie mi coś tak około pięciu tysięcy, ale no nie napalałbym się na taką kwotę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i zapraszam na czwartkowego draftomaniaka. Teraz drafty będą się, jak zarówno odcinki w FIFA, będą pojawiać się co dwa dni. Będzie to wtorek, czwartek i sobota. Mam nadzieję, że taka, takie, taka, takie, takie rozciągnięcie czasowe wam się spodoba. I mam nadzieję też, że odzyskam wasze zaufanie i będziecie oglądać moje filmy tak samo jak wcześniej, a nawet może i lepiej. Więc zostaw łapkę w górę, jeżeli chcesz kolejny draft. No i cóż, słyszymy się w następnym odcinku na moim kanale. Cześć!